Proszę Państwa, ja jeszcze w jednej dość, moim zdaniem, pilnej sprawie dzisiaj. No jest dużo zamieszania, bałaganu i niejasności w sprawie budowy sieci 5G w świecie, w tym w Polsce. Rząd sobie już, prawda, wliczył w budżet przyszłoroczny miliardy od operatorów sieci 5G. No a tu w świecie są duże protesty. U nas niestety dość małe. No i nie wiadomo, jak to w końcu będzie. A przecież wybory są dobrą okazją, żeby zmusić rząd do jasnego wypowiedzenia się i zbadania sprawy. W Sejmie oczywiście była próba dyskusji, nie wiem, miesiąc, dwa miesiące temu, ale rząd oczywiście to maksymalnie, prawda, pani chyba wiceminister prowadząca powiedziała, że nie bardzo ma z kim dyskutować, bo ona będzie z fachowcami, nie z jakimiś tam niedokształconymi ludźmi dyskutować. Więc wyborcy powinni ją nauczyć rozumu, że to oni decydują. Proszę Państwa, bo wydaje się, że w niektórych krajach 5G może być ZAKAZANE i mieć poważne trudności, zwłaszcza tu chodzi o Szwajcarię czy Izrael, a przynajmniej może być to jak gdyby na razie przynajmniej pozorne 5G, jak gdyby podwyższone 4G. A ci frajerzy, co się zgodzą, prawda, na maksymalną moc, no to będą się grillować siebie i swoje społeczeństwa. No a ponieważ niektórzy by chcieli, żeby Słowian, prawda, się pozbyć i osłabić, więc prawdopodobnie nam będą próbować ordynować najwyższą częstotliwość. Więc 5G prawdziwe, to realne, bardzo wysokie, może być wręcz ZAKAZANE, a przynajmniej, jak mówiłem, może się to skończyć na tym, że będzie to modyfikowane 4G, nazywane jako 5G. No, coraz większe są protesty, zwłaszcza w Szwajcarii, ale i w innych krajach. Były w Holandii, Niemczech i innych krajach, ale u nas właśnie, mimo wyborów, ja się dziwię, że Konfederacja, Kukiz z PSL-em tego nie podnoszą i inne grupy. I co? A w Polsce cisza, a jedyna okazja, żeby coś z tym zrobić, zmusić do działania, do myślenia, jest właśnie okres wyborczy. Ale ja teraz jeszcze chciałem przypomnieć o tym, że ja czekam, liczę na suby, łapki, jakieś darowizny.
wsparcie, bo no, chciałbym poprawić sprzęt, lepiej działać. Informuję, że mam bloga pod tym samym tytułem, gdzie jeszcze słabo działam, prawda, że można również wpłacać na PayPal. No i liczę na życzliwe komentarze, bo i hejt się po prostu zdarza, no ale trudno. Trzeba być gruboskórny, nie? <laughs> Proszę Państwa. Więc wiele tych czołowych krajów kombinuje, tylko Izrael i Szwajcaria, żeby niby było 5G, ale de facto, bo to najwyżej podwyższone 4G, a miało obniżoną szkodliwości. No i zwłaszcza tutaj, no bo w Stanach podobno już jest trochę podwyższone, ale też nie maksymalnie, bo tam podobno jest w tej chwili bardzo szybki internet, ale to może jakąś inną modyfikacją, nie maksymalnym podbiciem mocy. Chiny, Japonia i inne kraje właśnie też nie dają maksimum 5G, mimo tego, że go budują. Na różnych frajerów czy gojów, no to grillować nawet do 100 GHz, nie? No, przecież niektórzy twierdzą, że jest zaplanowana depopulacja ludzkości, a zwłaszcza tutaj w Europie Środkowo-Wschodniej, no to można im, prawda, zaordynować podwyższoną moc, a ja niestety w ostrożność i mądrość naszych władz nie bardzo wierzę, bo miłościwie panujący nam rząd szuka kasy, kocha Stany Zjednoczone i różne zachodnie firmy, więc zapewne zaordynuje nam odpowiednio większą moc, bo operatorzy wtedy zapewne więcej zapłacą, a władza nadto będzie miała większą kontrolę nad społeczeństwem. A to 5G według mnie jest potrzebne nie tylko do szybszego przesyłania wiadomości do internetu rzeczy, ale do również dużo większej kontroli, w tym nawet wprowadzenia biochipów. Dlatego według mnie jest to śmiertelnie groźne. No, a władza nam opowiada tylko, jakie to będziemy mieli rozkosze z tego 5G, a o szkodliwości G się mówi, prawda, wręcz zachwala się, jakie to super wręcz będzie, niemal będzie zdrowe. A w kolejnych krajach są kłopoty, muszą się nawet wycofywać z tych wszystkich rzeczy. Na przykład w Genewie, w kantonie Genewa, tam ma być referendum. U nas też powinno być referendum. No, a u nas niemal brak protestów. No to może być cała naprzód. No.
A właśnie ciekawe, że im mniejsza częstotliwość, to jest poniekąd zrozumiałe, tym dalszy zasięg, a im wyższa, tym trzeba więcej wieży bliżej stawiać, żeby działały, czyli bardziej, przepraszam, dawały w dupę i wykańczały ludzie, nawet w odległości 100-200 metrów wycinało się, zwłaszcza w Holandii, ale u nas chyba też dlatego się między innymi wycinało drzewa, bo drzewa, zwłaszcza liście, bardzo przeszkadzają, szkodzą w rozchodzeniu się właśnie tej najwyższej sieci 5G. A w tej zwykłej, telewizyjnej i niższej 3, 4 to jest dużo lepiej. Więc domagajmy się prawdy, bo wielu naukowców pisze listy, protestuje i to raczej za granicą, nie u nas. Więc domagajmy się prawdy, pełnej wiedzy, referendum, po prostu określenia dokładnie, gdzie i jak będą, o jakiej częstotliwości montowane te wieże i módlmy się, by to wszystko się dobrze skończyło, a nie zgrillowano nas i sąsiednie kraje. Bo niestety taki może być również zamiar niektórych wrażych szatańskich sił, co nie daj Boże. Amen.